Siema, siema widzowie, dzisiaj kolejny odcineczek z 1v1, dzisiaj gramy z Lolardem.
Siemanko, siemanko.
No, to jest <laughs> i takie standardowe 1 na 1. No, co tu dużo mówić i idziemy do trzech rundek.
Powiedzmy, nie?
No dobra.
Rozrywkowa pierwsza.
Dobra, to dawaj. Jak coś, to ja wyłączę to z obrożenia od upadku <laughs> już przy następnym. Już dużo osób mówi.
No, przydałoby się, bo dużo osób spada właśnie i...
No, dużo osób mówi, że muszę wyłączyć. No nie. No nie!
Ale zlamiłem, ale zlamiłem, ale zlamiłem.
O kurde. Dobra, to dawaj drugą rundkę. No nie, prawie spadłem. No nie, myślę, że inaczej to otworzysz. No! Miałem zamiast budowania, potkę miałem w ręku.
No ale co dzisiaj coś się trafić nie mogę, nie wiem co jest.
No teraz to trafiłeś i to z parę razy. Aha, ty byłeś w środku! <laughs> Ja myślałem, że ty właśnie ten. Dobra, to idziemy do trzeciej rundki. Bo już mam jeden.
Spoko. Ależ mi zabudował.
No. No ty też.
Ja w ogóle rozgrzany nie jestem. Więc średnio mi się.
No i właśnie to akurat tak po streamku, no. <laughs> Haha. Dobra, to jeszcze dawaj ostatnią rundkę, czwartą. Dobra.
O kurde.
O, dostałeś? No nie. No kurde, dobra.
Nie. Czekaj, to jest remis.
Dobra, to dawaj. Ostatnia rundka decydująca. Czy wiesz co ci powiem, to może dlatego, że jestem od razu świeży po streamku i graliśmy właśnie strefy czy tam boksy. O, ty tu!
O kurde. Się gorąco zrobiło.
O, dostałem za 70.
No, ja za 20 raz strzeliłem.
A ty jesteś, aha, ty jesteś bliżej ode mnie.
Oj, rip. Kurde. Ja się nie mogę tak wychylać, bo ja głupio zwinę. <laughs> Nie.
Dobra, dobra, jest git, jest git. No nie, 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 nie to, kurde. Dobra, jest git.
Cholipka. Ale zmisowałem.
No nie, ściana... Co jest? Przenikłem przez ścianę albo przenikłem przez schody, albo mi się zdaje.
O kurde!
Nie! Ale zważy.
Dobra, to chyba wygrałem 3-2. W sumie nie jestem pewien, ale myślę, że LOLARD był nawet lepszy ode mnie, bo lepiej się budował.
No tak było.
Ja tam, no na farcie niektóre strzały były. No i co, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce, subiku i o kodziku. No i co, chciałbyś coś jeszcze powiedzieć?
Tak, a chciałem pozdrowić wszystkich widzów Masiukiego oraz Krzycha TV.
O, no i git, dobra. To żegnajcie się widzowie, cześć i pa.